Pograłem w Mortal Kombat 1 przed premierą. Czy jest na co czekać? To już w tym miesiącu dostaniemy kolejne mordobicie. Dopiero co pojawił się Street Fighter 6, a na horyzoncie majaczy Tekken 8, a Warner Bros. Games nie zamierza czekać z założonymi rękami. Mortal Kombat to seria, której rozwój możemy śledzić już od wielu lat. 13 września mija 30 lat od premiery pierwszego Mortal Kombat, a ten dzień nazywamy Mortal Monday. Gra wyszła w 1993 roku, a my w 2023 roku znów dostaniemy Mortal Kombat 1. Ja swoją przygodę zaczynałem od Mortal Kombat 2 na konsoli PSX. Potem nie grałem w żadną kolejną część, aż do dziewiątej odsłony nazwanej po prostu Mortal Kombat. Dziesiątkę mam, ale pograłem w nią dość mało. Więcej czasu poświęciłem na jedenastkę. Tym razem jednak nie dostajemy kolejnej kreseczki, a tylko jedną. Najnowsza odsłona nosi bowiem tytuł Mortal Kombat 1, co sugeruje reboot tytułu. Już po zwiastunach możemy spodziewać się różnych zawirowań fabularnych i niezgodności w porównaniu ze znanymi nam już częściami. Ja dostałem dostęp do Mortal Kombat 1 i mogłem pograć trochę w ten tytuł przez jeden dość krótki weekend. Nie ukrywam jednak, że mam co nieco do opowiedzenia o tym tytule.
Round one, fight.
Sento and I are one.
Round.
Przede wszystkim muszę wspomnieć o tym, że był to raptem wycinek z gry. Malutki fragment, który ma tylko zaprezentować, czego możemy się po tytule spodziewać. Do dyspozycji były tylko dwa tryby gry. Pierwszy to tryb wieży, w którym pokonujemy kolejnych przeciwników. Zagrałem w niego dwa razy i raz nawet udało mi się zwyciężyć, ale niestety tego nie nagrałem. Ogólnie grałem sobie w betę Mortal Kombat 1 aż dwa razy, ale nagrało mi się z tego tylko z 15 minut, także przebitki w tym materiale mogą się wydawać dość podobne. Na szczęście mordobicia charakteryzują się tym, że pojedynki nie trwają zbyt długo, zatem w te 15 minut udało mi się zmieścić trochę pojedynków.
Wracając jednak do samej gry. W becie dostępnych było 6 postaci, jednak po ekranie wyboru wygląda na to, że będzie ich aż o 10 więcej. W sumie daje nam to 16. W zestawieniu z Mortal Kombat 9, gdzie dostępnych było 27 postaci, Mortal Kombat 10 z 24 postaciami, 11 z 37 postaciami, ta 16 prezentuje się raczej licho. Po podsumowaniu postaci pokazanych jednak w zwiastunach i prezentacjach twórców wiemy jednak, że potwierdzonych na chwilę obecną jest 24 grywalnych postaci. W skład szóstki z bety wchodzili Sub-Zero, Kenshi, Kitana, Liu Kang, Li Mei i Johnny Cage. Ponadto wybrać mogliśmy 4 postaci pojawiające się w trakcie walki jako cameo, czyli kolejno Frost, Kano, Sonya i Jax. Może przy okazji trochę opowiem o tym, czym te cameo jest. Twórcy Mortal Kombat postanowili zrobić to, co w Naruto było już od dawna i co dodano teraz w Street Fighterze 6. Podczas walki możemy przyzwać sojusznika, który przyjmie za nas cios bądź zaatakuje wroga jakąś specjalną umiejętnością. To w zasadzie z grubsza tłumaczy całą mechanikę. Warto jeszcze dodać, że możemy stosować różne kombinacje klawiszy, aby nasz towarzysz wykonywał różne akcje. Dzięki temu trochę łatwiej będzie zaskoczyć przeciwnika. Może nie bota, ale na przykład grając online. To jest bowiem drugi tryb gry. Pozwala nam on mierzyć się z innymi graczami, a dzięki temu nie tylko szlifować swoje umiejętności, ale także sprawdzać je na każdym kroku. Ja na przykład, będąc niedzielnym graczem w bijatyki, zbierałem taki łomot, że mało brakowało, abym z wkurwienia wyszedł z gry. Na szczęście udało mi się jakoś zebrać do kupy i zagrać jeszcze jedną waleczkę.
Round one, fight.
To jest bowiem całkiem spora siła Mortal Kombat 1. Nawet kiedy otrzymamy srogi wpierdol od przeciwnika, nie chcemy się poddawać, a raczej poćwiczyć i nauczyć nowych umiejętności czy kombosów. Kiedy przegrywamy, nie możemy winić gry, chociaż kiedy przegrywałem w multiplayerze, miałem wysoki ping, a spojrzeć możemy tylko na siebie i swój brak umiejętności. Motywuje to do dalszej rozgrywki i uczenia się nowych ruchów na pamięć. Tytuł bowiem kontynuuje tradycję wszelkich bijatyk. Aby wykonać kombosa, trzeba wcisnąć po kolei i w dobrym tempie odpowiednie przyciski. Podobnie jeśli chodzi o wszelkie akcje specjalne, w tym osławiony już X-Ray. W tym tytule, jak i w poprzedniczkach, możemy zobaczyć pękające wnętrzności przeciwników za sprawą prześwietlenia. Ponadto po wygraniu dwóch rund nadal możemy wykonać różnego rodzaju ruchy kończące zwane Fatality, Brutality czy inne IT.
Innymi słowy, walka w Mortal Kombat 1 jest niezwykle wymagająca, a jednocześnie przyjemna i satysfakcjonująca.
Finish him. Fatality. Kenshi wins.
Cały ten system oparty jest na całkiem niezłej grafice. Mam wrażenie, że nie jest ona dla twórców zbyt ważna i nie do końca rozumiem dlaczego. Bo okej, jest tak, że fajnie się patrzy na ten tytuł, ale już chrzonek zwrócił uwagę na to, że twórcy tak naprawdę dopiero przenoszą się z Unreal Engine 3 na 4. Ale halo, my już mamy przecież piątkę i to właśnie na niej powstaje nic innego jak sam Tekken 8. Mam trochę wrażenie, że odbywa się tutaj jeden z dwóch scenariuszy. Pierwszy to taki, że twórcy po prostu są masochistami i lubią strzelać sobie w stopę, a drugi jest taki, że zmierzają krokami w stronę piątki. Zaportowali grę i nauczyli się korzystać z czwórki, a teraz kolejna odsłona będzie już na najnowszej wersji silnika od Epic Games. Tak przynajmniej ja myślę, a raczej taką mam nadzieję. Niemniej nowy Mortal nie odstrasza grafiką. Na tytuł patrzy się przyjemnie, akcje dobrze się ze sobą łączą, lokacje wyglądają ładnie, a postacie prezentują się niestety, ale tylko nieźle. Mam wrażenie, że bohaterowie wypadają tutaj najsłabiej. Na szczęście nie mam na co narzekać, jeśli chodzi o udźwiękowienie produkcji. Tutaj, jak zwykle, i soundtrack, i efekty dźwiękowe brzmią dobrze, no ale też bez większych fajerwerków.
Fatality. Liu Kang wins.
Czy warto czekać na Mortal Kombat 1? Myślę, że tak. Mimo że gra będzie miała swoje bolączki, co widać już teraz, to jest to raczej progres studia, a do tego całkowicie nowa historia, którą będziemy mogli śledzić wraz z ukazywaniem się kolejnych części. Uważam, że to naprawdę bardzo dobra decyzja studia, aby przeprowadzić reboot serii i zacząć tworzyć coś nowego, mając już doświadczenie zebrane przez lata wypuszczania kolejnych części. Wiemy również, że studio raczej nie tworzy złych historii i chętnie się je śledzi, więc ja na pewno nie mogę się doczekać. Jestem prawie pewien, że postaram się zdobyć Mortal Kombat 1 na premierę, a może nawet i przed premierą, o ile twórcy się podzielą i będzie to u mnie tytuł obowiązkowy, aby poznać jego historię, ponaparzać się raz na jakiś czas online i z botami, a także tytuł, który będę odpalał na wszelkie spotkania ze znajomymi. A ty? Czekasz na Mortal Kombat 1?
Fatality. Sub-Zero wins.